Dzień dobry, witam Państwa na moim kanale Oszczędzaj Codziennie. W dniu dzisiejszym mam do przedstawienia dla Państwa najnowszą gazetkę sieci Kaufland pod tytułem Tylko Bałwan Przepłaca. Znajdziemy w niej wiele ciekawych produktów w bardzo atrakcyjnych cenach. Między innymi w Superłupie na sobotę pieczarki po 3,79 za 500 gram, karkówkę czy pomidory. Również w pozostałych dniach wiele ciekawych produktów w bardzo niskich cenach, a promocja specjalna na koniec oferty, czyli od 11 do 13 stycznia, mamy w bardzo dobrej cenie filety z piersi kurczaka po 7,99, cytryny po 3,79 czy mleko z Mlekovity. Zapraszam do zapoznania się z treścią gazetki oraz nieprzepłacania za zakupy. Jeżeli podoba Wam się mój kanał i dzięki temu możecie oszczędzać, będąc na bieżąco z najniższymi cenami, to zapraszam do subskrypcji kanału Oszczędzaj Codziennie. Tutaj na bieżąco będziemy wrzucać najnowsze gazetki sieci sklepowych. Zapraszam w takim razie teraz do oglądania gazetki Tylko Bałwan Przepłaca z Kauflandu. Miłego oglądania i życzę tanich zakupów.